Partnerem kanału jest aplikacja inwestycyjna X T B. Tu pracują Twoje pieniądze. dwudziestego szóstego lutego Światowy Dzień Pistacji. dwudziestego siódmego lutego Tłusty Czwartek. dwudziestego ósmego lutego dzień wypuszczania nieflagowych smartfonów po trzy tysiące złotych. Sporo. Pistacje też drogie, ale przynajmniej oszczędziłem na pączkach. W Biedronce były, wyobraźcie sobie, po trzydzieści dziewięć groszy. Leczenie było dosyć drogie, ale tam podatnicy zapłacą. Zawsze mówię, że moja ulubiona kategoria cenowa i taka zdroworozsądkowa smartfonów to są prawie flagowce. Moja ulubiona kategoria cenowa i zdroworozsądkowa smartfonów to są prawie flagowce. To znaczy ja pytałem, czy pan ma kartę Moja Biedronka, no bo to, to na te pączki. Sprzęt z wyższej półki na lata z paroma jakimiś tam ekskluzywnymi funkcjami, ale takimi dopasowanymi głównie pod wasze preferencje, no bo nie może mieć wszystkiego, ponieważ jeżeli coś kosztuje dwa i pół tysiąca złotych, trzy tysiące złotych, a nie pięć tysięcy, no to trzeba coś tam amputować, żeby, wiecie, żeby ktokolwiek te droższe modele też chciał. Inna sprawa, że czasami jak w iPhone szesnaście e, to pani tej amputacji ukroi się piętnaście kilo. No i właśnie dopiero co do sklepów trafiły iPhone szesnaście e oraz Oppo Reno trzynaście Pro pięć G. Oba telefony po trzy tysiące złotych i oba zupełnie, zupełnie różne pod kątem tego, co oferują. A ja też zawsze mówię o tym, że lubię smartfony Oppo, że pod względem tego, jak się nie reklamują specyfikacją, że mają fajny system, po prostu działają i robią ładne fotki. Troszkę mi przypominają iPhony i z tego materiału dowiecie się, czy kupić sobie Oppo, czy kupić iPhone'a. Żadnego. O iPhone'ie materiał już był, będzie jeszcze jeden, więc w tym filmie skupię się na tym Oppo, ale generalnie chodzi mi nawet nie o sam smartfon, chociaż no trochę też, a o takie nowe, świeże spojrzenie na tę średnią, wyższą półkę i o to, że moim zdaniem era flagowców, szczególnie wtedy, kiedy się prawie w ogóle nie zmieniają, czyli teraz, dobiegła końca.
Moje życie jest i tak dla ludzi. Grające, uśmiechające, nic nie widzące.
No właśnie ten Oppo jest taki, że jego życie jest tak dla ludzi i podobnie jak u legendarnego rapera, w jego środku też nie siedzi najszybszy procesor, ale urzeka, po prostu urzeka wieloma innymi rzeczami. No bo tutaj moc obliczeniowa faktycznie jest na poziomie średniaka, odpowiada za to Tomasz Hajto i nie poniósł żadnych. Procesor właśnie taki średniopółkowy MediaTek osiem trzy pięć zero. Niektórzy powiedzieliby, że w tej cenie to on nawet nie przystoi, ale wszystko działa bardzo dobrze, idealnie, płynnie i będzie jeszcze pewnie działało przez wiele, wiele lat. I jakoś wydaje mi się, że ogólnie znaczenie procesora przy wyborze telefonu zaczyna konsekwentnie spadać, bo na przykład Pixele też nie mają mocarnych Snapdragonów, tylko własne układy Tensor, które są znacznie słabsze i jakoś nikt nie mówi, żeby z tego powodu ich nie kupować, a Huawei, znaczy ich się nie kupuje z innych powodów, ale też mają przez te sankcje inne, słabsze procki, ale nikt na to nie zwraca uwagi, bo tego się nie widzi. Jeżeli procesor jest ważny, to bardziej w kontekście tego, że na przykład jakiś się grzeje albo szybko się na nim rozładowuje akumulator, a nie, że brakuje mu mocy. Działa to działa, po co drążyć temat. A teraz ciekawostka. Z informacji, które udało mi się z narażeniem życia znaleźć, to procesor Snapdragon osiem Elite, ten najmocniejszy, sam chipset kosztuje dwieście dolarów, czyli tyle za niego płacą producenci smartfonów, a dla porównania najmocniejszy MediaTek, nie ten, który jest w tym Oppo, bo ten w Oppo jest no jeszcze słabszy, najmocniejszy MediaTek kosztuje około stu pięćdziesięciu dolarów. Ten w Oppo, który daje radę, stawiam, że około stówkę, a to jest już potężna oszczędność. I skoro już doszliśmy w całym rozwoju technologii do etapu po L G Cookie, to był taki przełomowy moment i zwrot, i da się używać komfortowo telefonu, który nie ma najmocniejszego procka, no to moim zdaniem oszczędność na tym polu jest całkiem rozsądna. Chyba że ktoś tam chce telefon gamingowy, no to wiadomo, że wtedy zawsze im więcej, tym lepiej. Albo iPhone'a i te gry triple A, rezydenty, no nieważne. Dla większości ludzi rozsądna. A u Oppo mega mądrze tę kasę wykorzystali na zwiększenie swojej marży i łapówki dla polskich youtuberów. Na przykład ten telefon waży sto dziewięćdziesiąt pięć gramów i ma tylko siedem i pół milimetra grubości. To jest bardzo malutko i wydaje się taki, no, cieniutki, leciutki, wręcz niepozorny. A mimo tego, i mimo tego, że nie jest flagowcem, to w środku jest akumulator o pojemności aż pięć tysięcy osiemset miliamperogodzin, bo zainwestowali w nim w ten nowy rodzaj akumulatorów, krzemowo-węglowy, który przy tej samej masie i powierzchni daje ze dwadzieścia procent większą pojemność. I to by się zgadzało, bo niby flagowy, dużo droższy Galaxy S dwadzieścia pięć Plus waży z grubsza tyle samo i gruby jest też z grubsza tak samo, a u niego jest cztery tysiące dziewięćset miliamperogodzin, czyli osiemnaście i pół procent mniej. Zrobiłem minę, jakbym to liczył w pamięci, ale no nie, no to magia kina. A taki wzrost pojemności przekłada się na jakieś sześć siedem godzin normalnego użytkowania przy każdym cyklu ładowania więcej. I wydaje mi się, że zdecydowanej większości użytkowników na czymś takim zależy bardziej niż na wyższym wyniku syntetycznego benchmarku Antutu. I ten Oppo nawet nie jest tutaj wyjątkiem, bo również choćby Realme z serii czternaście, one są od chyba tysiąca ośmiuset złotych, również mają takie akumulatory, a we flagowcach to, to co, przepraszam, właśnie zmieniają te procki bez sensu i to wszystko ostatnio. Ale nie martwcie się, Galaxy S dwadzieścia pięć Plus i wiele innych flagowców może i mają mniejszy akumulator, ale za to, żeby to wyrównać, ładują się wolniej. A tutaj na przykład też na to nie poskąpili. Ten telefon wspiera ładowanie osiemdziesięciowatowe i leci do setki w czterdzieści pięć minut. Niestety ładowarkę trzeba kupić osobno, ale to już podziękujmy wszyscy Unii Europejskiej, bo to jest ich rozporządzenie.
Ja mówiłem, że to Związek Radziecki był najlepszy. Jeżeli macie jakąś uniwersalną ładowarkę, która wspiera standard Power Delivery, to też nie jest źle, bo sprawdzałem i po takiej leci pięćdziesiąt watów, więc i tak ładuje się szybciej, czy to niż Samsung, czy to niż wspomniany również iPhone. Coś takiego, co jeszcze niedawno też było głównie we flagowcach i to tych takich droższych, to wodoszczelność i eSIM. Obie te funkcje ja nazywam zawsze wakacyjnymi, a żeby na wakacje starczyło, no to miło byłoby pewnie nie płacić za telefon sześciu koła. Jeżeli chodzi o wodoszczelność, to właśnie mamy tutaj też lepiej niż w większości flagowców nowy standard I P sześćdziesiąt dziewięć, który oznacza nie tylko, że ten telefon można sobie zanurzyć na dłużej, ale też, że wytrzyma strumień wody pod ciśnieniem i o temperaturze nawet osiemdziesięciu stopni, a stąd już krótka droga do tego, że jak sobie pomylę się, nie wiem, zaleję sobie smartfon zamiast torebki z herbatą wodą, wrzątkiem, no to się, to się nic nie stanie. Warto sprawdzić już teraz. I tak a propos, że niby wodoszczelność, a producenci i tak nie polecają zanurzania, to tutaj w tym Oppo jest też osobny zupełnie tryb do robienia zdjęć podwodnych, w którym obsługujecie telefon nie za pomocą ekranu, bo on by średnio działał, tylko przycisków na obudowie i też on tam dopasowuje kolorystykę, ale niestety nie sprawdzałem, jak działa, bo nie mam w jakich warunkach. Przydałby mi się odpoczynek, albo akwarium, albo rybki. No a tak to nie bardzo mi się udało to obczaić jakoś sensownie. A co do eSIM, to ja na co dzień zwykła SIMka i w Unii Europejskiej też, u Mobile Vikings oczywiście, ale Wikingowie i nie tylko mają też opcję eSIMki i u Wikingów to jest fajne, dlatego że jak sobie bierzecie nowy numer, to możecie to wszystko załatwić bez wychodzenia z domu do kogokolwiek, nawet do kuriera, bez podpisywania, bez odbierania paczek, tylko wszystko jakby w infrastrukturze strony i aplikacji Wikingów i to jest super. A ja zawsze jak wyjeżdżam poza Unię, to biorę sobie już wcześniej jakiś internet, pakiet danych w formie eSIM. Wtedy jak dojeżdżam na miejsce, to od razu mam neta i się nie muszę martwić, jakoś tam szukać, co sobie gdzie kupić, po kioskach chodzić jak debil. Po prostu mam internet i wypoczywam, oglądając TikToka na plaży. Wakacyjne w sumie są też aparaty i tutaj też coraz mniej unikatowych funkcji zostaje flagowcom. No wiadomo, że flagowiec zawsze, nie zawsze, ale zwykle zrobi najładniejsze zdjęcia, chociaż w wielu warunkach takich mniej ekstremalnych te różnice są minimalne, ale byłem w szoku, że tutaj do tego podali teleobiektyw z przybliżeniem trzy i pół raza, czyli coś, co kojarzyłem nawet nie, że o, bo to ma każdy flagowiec, tylko bardziej te właśnie w wersjach plus, ultra, a tak to dwukrotny zoom zwykle, albo i w ogóle. Szczególnie niezłe, że te aparaty prawie w ogóle nie wystają i wyspa aparatów jest ogólnie taka no skromna, nie? To mi się akurat podoba. A zdjęcia i filmy to wiadomo, że odstają od iPhone'a szesnaście Pro Max, którego używam na co dzień, ale od szesnaście e już nie bardzo, a w przeciwieństwie do niego jest i szeroki kąt, akurat taki średni, no ale jest, i ten teleobiektyw, filmy w cztery K i sześćdziesięciu klatkach i z głównego obiektywu, i z tele, i uwaga, bo to rzadkość, z przedniego, i te z przedniego wychodzą bardzo ładnie. Selfie super, jest live photo, czyli animacje zapisywane wraz ze zdjęciami i to jest ekstra, jak macie zwierzątka, albo dzieci, albo właśnie psieci.
I czasami o dwie klatki miniecie ten idealny moment, to potem można sobie zmienić, która klatka ma służyć jako zdjęcie. Jeszcze z takich fajnych to Nothing Phone trzy A i trzy A Pro mają eSIM oba, a droższy ma teleobiektyw. A i tak jest tańszy od tego Oppo, więc też mam już w domu, sprawdzam. No i też jeszcze niedawno było, że Google Gemini tylko w Pixelu, Apple Intelligence tylko w Apple'u, które jest i tak drogie, a w ogóle najlepsze to jest Galaxy A I tylko we flagowych Galaxy. A tutaj też jest sporo sztucznej inteligencji. Jest oczywiście właśnie ten Gemini, który już się tam, czy tam Gemini, który już się rozpycha na wiele innych tańszych telefonów. To jest inteligentny asystent, ale to jest, on tak asystuje, jak damy w programie Damy i Wieśniaczki, jak im tam każą gnój przerzucać, albo pięcioletnie dziecko, które w czymś pomaga rodzicom. Ciągle trzeba poprawiać i być wyrozumiałym, a no to jeszcze nie jest to. Ale edycja zdjęć, moje ulubione stalinowanie, czyli usuwanie ludzi, usuwanie innych elementów, wyostrzanie, poprawianie wyrazistości, takie tam inne pierdoły, no działają świetnie. A jeszcze jest aplikacja do generowania portretów w różnych stylach. Durne, bo durne, ale można się całkiem też durnie, no ale można się pobawić. I tutaj miałem jednak lekki zawód z jedną funkcją, bo portrety zajebiste, ale jest też opcja animacji. Ja myślałem, że yy, wiecie, wezmę swoje zdjęcie z dzieciństwa, jak mnie tata trzyma na rączkach yy, i zaraz ono się ożywi i mały Michałek będzie tam mówił, nie, bajo jajo. A okazuje się, że nie, że to tylko taka zabawka, która na przykład jeżeli macie na zdjęciu wodę, to ta woda robi że tam sobie fale chodzą, a na tym moim zdjęciu były lampki na choince, to teraz te lampki się tam świecą, mrygają, coś co wkurza nawet w rzeczywistości, a na zdjęciu też w ogóle tego nie chcę. Natomiast ludzie są wciąż statyczni. A wiem, że takie opcje są w różnych płatnych programach zewnętrznych, bo widziałem reklamy. Dobra, tutaj mi wygenerowało, jak se mrygam okiem i robi zoom, żeby było tak, że niby coś się dzieje. No dobra, ale to niby czego jeszcze ma mi brakować w nieflagowcu i co zostaje flagowcom? No bo jest tutaj ekran AMOLED sto dwadzieścia herców bez L T P O, czyli bez tego odświeżania od jednego herca w górę, no ale to tam on i tak bardzo długo działa na jednym ładowaniu. Jasny z H D R-em i w ogóle są głośniki stereo. Obudowa to szczerze mówiąc gabaryty spoko i ta wyspa aparatów, że prawie nie wystaje, też super, ale jakby sama stylistyka mi nie do końca siedzi, jakoś tak tanio wygląda, kurde, tak nazywają to y, skrzydłem motyla. Moim zdaniem wygląda jak styl, nie wiem, pijanej ćmy. Nie bardzo mi to siedzi, no ale jednak w dłoni, szczególnie po bocznej ramce czuć, że to nie jest byle co, to jest jakieś tam aluminium klasy lotniczej. Z drugiej strony, jak patrzę na to, jak samoloty wyglądają po tym, jak upadną, a telefony upadają często, no to, no to, to czy, czy to coś takiego super, że lotniczej? Złącze podczerwieni jest. cztery lata nowych wersji Androida, pięć lat poprawek bezpieczeństwa, dwanaście giga ramu, pięćset dwanaście gigabajtów, czyli pół terabajta wbudowanej pamięci w standardzie.
No i powiedzcie mi, że to nie są rzeczy, na których w większości zależy bardziej niż na tym, żeby był mocny procek, ale właśnie wersje startują na przykład od stu dwudziestu ośmiu giga, a za więcej się dopłaca tysiaka. No błagam Was. Jedna rzecz mnie tutaj mierzi. Jedna. Ja lubię nakładkę Oppo na Androida, uważam, że jest ona ładna, wygodna, przejrzysta, zgrabna, ale kurde, te pięćset dwanaście giga to chyba, żeby się zmieściły wszystkie preinstalowane aplikacje i gry, bo jest tutaj tyle totalnych, absolutnych śmieci i taki syf, że tylko jeszcze nasrać na środku. I oczywiście, że można to sobie odinstalować, ale tutaj chodzi o zasady. No bo jak płacę za telefon trzy tysiące złotych, no to tak jakoś no, nie wypada. Tak samo jak się kupuje bilet do kina za gruby hajs, jeszcze popcorn za trzydzieści złotych, a potem idziecie na seans, a tam jeszcze czterdzieści minut reklam. No, słabe w opór. Ogólnie konkluzja jest taka, że to jest rewelacyjna ścieżka rozwoju dla mojej ulubionej kategorii cenowej telefonów. I jedyne, czego mi tak jeszcze brakuje, to jest ładowanie indukcyjne. Co ciekawe, ono jest w wersji chińskiej, no ale widocznie i aż pięćdziesiąt watów tam, ale widocznie Chińczycy lubią nas trzymać na smycz, na kablu, w sensie. No, na smy-, no rozumiecie. I ogólnie to abstrahując już od rywalizacji iOS versus Android, tylko patrząc po samych urządzeniach, to taki pomysł przemawia do mnie dużo bardziej niż to, co zrobili w iPhone'ie szesnaście e, który też działa długo na jednym ładowaniu i będzie miał wiele lat aktualizacji, ale wolałbym, żeby tam poświęcili ten najnowszy procek na przykład i zamiast tego dali więcej aparatów albo lepszy aparat, czy wygląd, który da się nazwać grzecznie jakkolwiek inaczej niż nostalgicznym. Jest tylko jeden problem w tym telefonie ze średniej półki, że no właśnie trochę ma tego średniopółkowego ducha, że to jest taki prawie flagowiec ze średniej półki, a jednak kosztuje trzy tysiące złotych i to tylko przez kilka najbliższych dni, bodaj do szóstego marca i do tego szóstego dają jeszcze bez-, bezpłatnie słuchawki do niego, a po szóstym ma kosztować chyba trzy tysiące trzysta i to się już robi po prostu absurd, bo na przykład w x-komie za dwa tysiące pięćset to jest Pixel osiem Pro, ale jeżeli ten potanieje właśnie do dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta, to będę polecał w opór. No i właśnie trochę cenowego rozsądku, a te nieflagowce będą naprawdę super. Tutaj blokują je właściwie właśnie starsze modele telefonów, które były flagowcami i zdążyły sobie fajnie potanieć. Znaczy mi i tak w sumie nie zależy, ja bardziej mówię o całym trendzie niż o tym Oppo, tylko mówię na przykładzie Oppo. Te Realme nowe też mnie ciekawią, one się wydają w podobnym duchu zrobione. A tak to jeszcze polecam, poczekajcie, wpiszę sobie ten adres strony mobile vikings kropka p l, bam! Operator komórkowy trzy zero, nawet jedenaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt gigabajtów przez dwanaście miesięcy. To prawda, jak sobie doładowujecie regularnie, bo to nie ma umowy, tylko albo sobie wbijacie kasę na konto sami, albo podpinacie kartę, ale nie trzeba nawet podpinać karty, to tam gratis ciągle macie jakieś gigabajty.
No i sobie możecie używać internetu w opór. A oferta Wikingów no, jest oczywiście bardzo sensowna cenowo. Jest roaming w Unii Europejskiej, jest właśnie opcja tego eSIM-u, jest dużo promocji, robimy razem akcje charytatywne, są jakieś gadżety, między innymi moje do kupienia w ich sklepie za właśnie niewykorzystane gigabajty. Jeżeli Was interesuje operator, który jest czymś więcej niż tylko takim właśnie bezdusznym operatorem, który duszę to ma tylko wtedy, jak jest reklama w telewizji, gdzie pan jakiś aktor prowadzi sobie salon, no to Wikingowie polecam serdecznie. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Tak dziarsko chciałem. Do zobaczenia. Fryzjera byłem, się poczułem.